Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, moi drodzy, we wtorek, 1 lipca, już 1 lipca. I dzisiaj usłyszymy fragment z Ewangelii według świętego Mateusza, rozdział 8, wersety od 23 do 27. Prośmy, aby Duch Święty pozwolił nam wniknąć w ten święty Boży tekst. Duchu Święty, zapraszamy Cię do naszego serca, prosimy Cię, przeniknij je Twoją mądrością, daj nam lepiej zrozumieć, co znaczy Twoje słowo. Amen. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jeszua wszedł na łódź, a z nim poszli jego talmidim, wtedy znienacka rozpętała się gwałtowna burza na jeziorze, tak że fale przewalały się przez łódź. Lecz Jeszua spał. Podeszli więc i obudzili go, mówiąc: Panie, ratuj, zaraz zginiemy. Rzekł do nich: Czego się boicie? Tak mało macie zaufania? I wstał i zgromił wichry i fale, i nastała martwa cisza. Mężczyźni osłupieli, pytali: Cóż to za człowiek, skoro nawet wichry i morze są mu posłuszne? Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Moi drodzy, taka sytuacja, która może być też dzisiaj w każdej chwili się wydarzyć, zdarzyć. Wiemy, co to znaczy żywioły, burze, wichury, szczwały, jakieś jeszcze inne wiatry halne. Wiemy, że człowiek wobec takiego żywiołu jest totalnie bezradny. O ile można sobie poradzić z jakąś sytuacją, nie wiem, coś się przerwie, jakaś lina, przewróci się jakaś ściana, człowiek może sobie z tym poradzić, może to naprawić, może to odbudować na nowo, ale kiedy walą pioruny, kiedy jest jakiś wiatr, który łamie drzewa jak zapałki, to my się czujemy totalnie bezradni, to my tylko uciekamy do jakiegoś bezpiecznego miejsca, żeby po prostu przeżyć. Chyba że ktoś jest właśnie na morzu, tak jak ci ludzie z dzisiejszej Ewangelii. Nie mieli gdzie się tak naprawdę schować, bo te fale jakby ich pożerały.
A Pan Jezus co? A Pan Jezus śpi. Lecz Jezus spał. Proste tu jest zdanie. Jezus spał. I podeszli do Niego i obudzili Go, mówiąc: Panie, ratuj, zaraz zginiemy. Jest to ciekawe, że właśnie w tym momencie zaczynają wołać: Panie, ratuj. A potem pytali, kim On jest, co to za człowiek, skoro nawet wichry i morze są Mu posłuszne. Moi drodzy, to są te początki, w których Pan Jezus jakby dopiero powoli im objawia tym, kim On jest. On im już mówi. Nawet mieliśmy wczoraj, we wczorajszej Ewangelii to, że Pan Jezus mówi o Synu Człowieczym i zaprasza, pójdź za mną. A tamci mówią mu, że muszą kogoś jeszcze pogrzebać, że chętnie by poszli, no ale jak ty nie masz domu, no to może innym razem. I powoli, powoli odsłania się obraz Pana Jezusa. Natomiast tutaj oni mówią, cóż to za człowiek, człowiek. Oczywiście on był człowiekiem, ale mówił też o sobie Syn Człowieczy, to znaczy Syn Boga Ojca, który jest również synem ludzi, ludzkości, to znaczy to Syn Człowieka, Syn Człowieczy. Widzą w nim człowieka, mówiąc, cóż to za człowiek, że takie rzeczy potrafi, że ucisza wichry i morze, one są mu posłuszne. Kochani, wielu ludzi jest takich, którzy Jezusa mają tam gdzieś w tej swojej łodzi, ale czy On śpi, czy On naucza, dla nich to jest bez różnicy. Wtedy, kiedy oni sobie radzą z tą łodzią. Może my jesteśmy takimi ludźmi, że radzimy sobie z tą łodzią, te wichry nie są aż takie tego życia naszego, nie są aż tak potężne. Jakoś panujemy nad tymi swoimi żywiołami w naszym życiu i wtedy nie potrzebujemy za bardzo Jezusa budzić, bo jest nam to obojętne. Nie potrzebujemy wołać do Niego, bo sobie świetnie radzimy. Tak jak ci ludzie trochę w tej łodzi, Jego Talmidim, Jego uczniowie. My też jesteśmy Jego uczniami. Ale może właśnie takimi, którzy mają tego Pana Jezusa, ale nie do końca wierzą w Jego moc, w Jego siłę. Dopiero Pan Jezus trochę ich doprowadza do takiej sytuacji granicznej, w której no właśnie jest burza, fale, sytuacja trudna. I wtedy zaczynają rzeczywiście się bać i wołać, wołać już wiedząc, że oni sobie sami nie poradzą w tym życiu, że na tym jeziorze oni już sobie nie poradzą, że potrzebują tutaj kogoś, kto właśnie może ich uratuje. I wołają: Panie, ratuj, ratuj, bo zginiemy zaraz.
Kochani, jakże błogosławiona jest to determinacja, sytuacja, w której jesteśmy postawieni trochę pod ścianę i zaczynamy już widzieć, że to nie my jesteśmy bogami, tylko jest nim ktoś inny, jest Bóg, który jedynie On może już to, co się dzieje, uciszyć albo po prostu uzdrowić jakąś sytuację, naprawić jakieś małżeństwo, czy wyleczyć jakąś chorobę, albo po prostu nas uratować w takim czy innym momencie. Ostatnio pokazywał mi jeden pan, pokazywał mi wypadek samochodowy, który miał, wrak swojego samochodu i pokazał mi zdjęcie, które wcześniej jakoś tak wykonał, zrobił, że położył różaniec blisko deski rozdzielczej, blisko kierownicy. Położył różaniec. I potem tej nocy był wypadek nad ranem, on zasnął za kierownicą. To było bardzo niebezpieczne. Uderzył prosto w tył ciężarówki. I samochód był nie do rozpoznania. Co to był za samochód? Wrak, istny wrak, w którym jeśli ktoś by przejeżdżał, to powiedział, wszyscy zginęli. I on mi opowiada, proszę księdza, nigdy tego różańca tam nie kładłem. Wtedy go położyłem, wtedy go położyłem. I to, że ja dzisiaj żyję, że żyje też ten pasażer, który ze mną jechał, to jest tylko i wyłącznie cudem Boga. To jest właśnie ten wicher trochę. To jest to, Panie, ratuj. Pan pokazał mu, że jestem przy Tobie. Tym razem byłem i pomogłem Ci po to, żebyś coś zrozumiał, żebyś coś więcej z tego wyniósł. Na pewno właśnie tak jak on zresztą to odczytał, żebyś uznał, że to tylko dzięki Jego mocy, Jego sile, a nie ktoś powie, aleś miał szczęście, ale przypadek, ale się to naprawdę wyda... Nie, Bóg za tym stoi. Dlatego Pan Jezus dopuszcza te fale, wichry, morze, które może nas zatopić, po to, żebyśmy zrozumieli, że jedynie On jest ratunkiem. Panie, ratuj. Wołajmy często, nie tylko wtedy, kiedy nas zalewa już fala jakiegoś niebezpieczeństwa, zła. Wołajmy codziennie, Panie, ratuj, bo my sobie nie poradzimy bez Ciebie, ratuj nas. Bo On naprawdę może wszystko, jest Bogiem.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Bardzo wam dziękuję za to dzisiejsze spotkanie. Życzę błogosławionego dnia i do zobaczenia jutro, mam nadzieję, nieco wcześniej. Te wakacje nie są właściwie, mogę powiedzieć, takim momentem, czasem lenistwa, wręcz odwrotnie. No po prostu z niektórymi rzeczami nie da się tak nadrobić, nadgonić, ale miejmy nadzieję, że będzie się udawało, dołożę wszelkich starań. Jeszcze raz z Panem Bogiem i do zobaczenia, jeśli Bóg da.